Dzień dobry, witamy Was na kanale Fabryki Rowerów YouTube. Dzisiaj ze mną Paweł Mastalerz.
Cześć, witam.
Zbudowaliśmy bardzo ciekawy rower.
No myślę, że taki powrót do czasów 2010-2011, gdzie Madonki wychodziły rzeczywiście na kampie, parę sztuk nawet do nas trafiło na serwis. No sam najlepiej wiesz, jak kampa się sprawdzała. No myślę, że ten rower to będzie taki ewenement na skalę na pewno Śląska, myślę, że kraju również.
Nie mówmy na razie o szczegółach. Jesteśmy w barwach różowych, bo Giro się kończy, a dzisiaj mamy taką włosko-amerykańską miłość, czyli rower amerykański Treka na włoskich komponentach.
Dokładnie. I napęd. Dokładnie.
Ale na początek czemu stringi dla klienta są przeznaczone?
Klient, właściciel tej Emondy, o której zaraz opowiemy, jest mega estetą, wszystko musi mieć dopasowane kolorystycznie. No i taka rozmowa między nami się wywiązała. Mówię, <clears throat> szanowny kliencie, jak tak musisz mieć wszystko dopasowane, to nawet stringi pod kolor ci dokupię. Twierdził, że się zgrywam, nie zgrywałem się, stringi dotarły razem z rowerem, więc mamy naprawdę komplet.
Czyli stringi do roweru.
Tak, na pewno będzie wygodnie.
Okej, dobra, pokazujemy tą Emondę. To jest Émonda SLR 9, czyli topowa wersja na OCLV 800, najlżejsza z linii Treka, czyli rower przystosowany w góry dla maniaków wagi. Wiem, że użytkownik tego roweru, klient już użytkował Emondy i chciał Emondę.
Tak.
I wiem, że jest miłośnikiem Włoch, zresztą jeździ Alfa Romeo, stąd tutaj też Super Record, czyli osprzęt Campagnolo, który nie jest stosowany generalnie w Treku.
Tak, no Trek zrezygnował jakiś czas temu ze współpracy z Campagnolo. Robimy tutaj taki miks, tak jak Wojtku powiedziałeś, miłość włosko-amerykańska na prośbę tego klienta, specjalnie grupa ściągnięta Campagnolo Super Record, 12-rządowa w wersji bezprzewodowej, kaseta 10-27, zębatki z przodu 48-32, długość korby 172,5. No cóż można powiedzieć, no tak jak na poprzednich rolkach widzieliście, ilość karbonu w tym osprzęcie jest naprawdę niesamowita, tak naprawdę gdzie mogli go upchnąć, tam go dali. Ciekawostką jest też, że od pierwszej wersji, którą pokazywaliśmy, doszła mała modyfikacja, zamiast tarczy hamulcowych Campagnolo pojawiły się tarcze Carbon TI.
Czyli też włoskie.
Tak jest, włoskie na pająku karbonowym. Tutaj mamy średnicę tych tarcz 160 mm, więc naprawdę hamowanie powinno być wydajne.
Słuchaj, tutaj są hamulce, czyli zaciski i dźwignie, wiadomo, Campagnolo. Czyli żeby przeserwisować takie hamulce Campagnolo, jesteśmy w stanie.
Tak, jesteśmy w stanie, mamy zestawy do odpowietrzania. Są dwa rodzaje oliwki do tych hamulców. Jest oliwka, którą wytwarza Campagnolo i jest oliwka, którą firma Magura tworzy na potrzeby Campagnolo. Także czy zalejemy tym olejem, czy drugim, wszystko to gra.
Czyli olej też jest specjalny, tak?
Jest specjalny i tych Olejów między Magurą i Campagnolo niestety nie można mieszać, więc albo zalewamy różowym od Campagnolo, albo zalewamy Magurą niebieskim.
Dobra, tutaj z takich niuansów, bo rozmawialiśmy już na ten rower, zresztą cały serwis był poruszony składaniem tego roweru. Bateria z przodu jest inna niż z tyłu. Tutaj nie można zrobić takiej podmianki jak chociażby w Redzie.
Nie można zrobić takiej podmianki, baterie są wyciągane i są ładowane w takim urządzeniem a la powerbank, taka zewnętrzna po prostu kieszonka. To jest spinane na USB, można to podpiąć albo pod komputer, ewentualnie do zasilania.
A tutaj to kółeczko to chyba też nie jest oryginalne.
Tak.
Zresztą górne też.
O kółeczkach też wspominaliśmy, to są kółeczka CeramicSpeed w wersji coated, czyli mamy bieżnie i kuleczki ceramiczne z dożywotnią gwarancją. Kółeczka są tytanowe, więc są super lekkie, zyskujemy na watach, także z prędkością <laughs> ile fabryka da.
Ile zyskujemy?
<laughs>
Paweł, ta korba nie występuje z pomiarem mocy.
Nie występuje, dlatego są tutaj założone pedałka Wahoo z Speedplay PowerLink, gdzie mamy pomiar na lewą i prawą stronę.
Dwustronny. Tutaj widzę też obejma, też jest tuningowa, karbonowa. To też chodzi o wagę, czy bardziej o estetykę tego roweru?
Raczej o estetykę.
Tutaj widzę, klient nie zastosował kierownicy monokok, tylko osobny mostek i osobną kierownicę, to już są jego upreferowania.
Tak.
I takie wyszło mu na bike fittingu, tak?
Tak, wyszło z bike fittingu, że te parametry tutaj kierownicy 42 i długość wspornika 120 mm będą idealne, więc zgodnie z jego prośbą zamontowaliśmy taki zestaw. Mam nadzieję, że będzie mu się wygodnie kręciło.
Siodełko też widzę, miłość włoska, czyli to jest Fizik 3D.
Fizik. Tak, no zdecydowanie jedno z bardziej wygodnych siodełek. Szosowcy sobie mega chwalą te siodełka. Ja osobiście nie miałem okazji, żeby je przetestować. Może kiedyś, może mi się klient da przyjechać.
Okej. Opony Pirelli P0 Race, taka skromna seria limitowana Gold, tak?
Tak, to jest limitowana wersja na 150-lecie działania Pirelli. Tutaj mamy szerokość 28.
Mhm.
Bardziej w kierunku komfortu, ale absolutnie nie tracimy na prędkości czy na trzymaniu gdzieś tam w ciasnych zakrętach.
Tak, to już o tym wielokrotnie mówiliśmy, że powyżej prędkości 30,7 na godzinę to jest naukowo udowodnione, opona 28 czy nawet 30 jest szybszą oponą niż te węższe opony 26, czy już nie mówię o tych starych 23 czy 4. On jest na dętkach.
Tak, jest na dętkach Pirelli SmarTube, czyli te odchudzone ze stożkiem 80. Z długością wentyla, dokładnie mówiąc.
Mhm. No. Koła Bontrager Aeolus 62, czyli taki stosunek wagi do aerodynamiki, no bo mamy jeszcze wyższe.
Tak.
Na koła dożywotnia gwarancja i przez okres 2 lat, jeżeli by miał klient kraksę, wymieniamy lub naprawiamy.
Wymieniamy na nowe.
Koszyki Bontrager, tutaj jeszcze Key-Age'a Brakuje, widzę, mocowania, tak, do nawigacji, bo jakąś nawigację będziemy montować.
Tak. Tak, będzie tutaj prawdopodobnie Wahoo założone.
Ok. A powiedz mi, co to jest za owijka?
Owijka to jest Supacaz. W czarnej, klasycznej wersji.
Czyli to...
Mamy też fanów Supacaza, co widać. Sztywna dosyć owijka, kwestia indywidualna. Jedni wolą bardziej komfort, inni wolą takie sztywne trzymanie. Dlatego tutaj wylądował Supacaz.
A powiedz mi, zmiana biegów to jest tak, jak tutaj widzę, góra-dół?
Tak, góra, dół, jedna i druga strona.
Mogę? Czyli tak bardzo sposób taki ergonomiczny, prosty.
Mhm.
Jeżeli chodzi o przód, też jednym palcem, rozumiem, tak?
Dokładnie, jeden paluszek.
Koszyki Bontrager.
Tak, no i
Ważyliśmy go?
ważyliśmy samą ramę przed składaniem. W tym lakierowaniu to jest lakierowanie Axinite zaczerpnięte z roweru Madone siódmej generacji. W tym malowaniu sama rama ważyła 730 gramów.
Czyli zważymy cały rower.
Dokładnie.
A powiedz mi, zanim zważymy, ile kosztuje ten rower, ile wyszedł klienta, bo tu widzę, że jest na bogato, tu się nie ma naprawdę czego doczepić.
Nie ma się do czego doczepić, jak powiedział jeden z naszych klientów, dla jednych dużo, dla jednych mało. Wartość samego osprzętu to jest niecałe 50 tysięcy. Mówimy tutaj o kołach, o tarczach hamulcowych, o grupie napędowej, kokpit i siodełko. Wartość ramy w tym malowaniu to jest 40 tysięcy.
Czyli 9 dych.
Czyli zbliżamy się do 90 tysięcy.
To 9 dych ile waży, sprawdzimy. To jest rozmiar 50, 56.
56.
7280. Czyli w limicie się, można powiedzieć, że łapiemy. To co, Paweł? Życzę więcej takich projektów sobie, tobie i naszym klientom.
Jak najbardziej.
Spełniamy marzenia. To był rower i projekt zupełnie indywidualny dla pasji, dla przyjemności klienta, tak?
Dokładnie. Spełniamy marzenia.
Dziękuję za super robotę.
Dzięki.